Elo, elo, siemandero, pewnie wielu z was w tych ciężkich czasach ma organizowane e-lekcje, no i musicie przyznać, że owe e-lekcje nie są zbyt ciekawe, są słabo zorganizowane, no i są tak naprawdę żartem jednym słowem ujmując. Więc my dzisiaj pooglądamy sobie najciekawsze momenty z takich lekcji, jakieś funny moments, no myślę, że będzie śmiesznie, no bo moi koledzy mi cały czas podsyłają jakieś filmiki i jest naprawdę beczunia, więc już się nie mogę doczekać, specjalnie ich nie oglądałem przed tym materiałem, no i teraz będziemy mieli na żywo reakcję moją, no i waszą, bo wy pewnie też nie oglądaliście, więc zapraszam do oglądania. No to lecimy z kompilacją właśnie najciekawszych momentów z e-lekcji. Właśnie ktoś tutaj dla nas przygotował taki zbiór fajnych, śmiesznych momentów, troli może uczniów, więc no kurde, to jest mocne, pewnie.
Po numerze IP można
to jest pewnie śmieszny materiał.
Zakłóca takie zajęcia.
Normalne lekcje z trollami.
Halo?
Halo.
Halo.
No.
Halo.
Słuchajcie, no ktoś komuś musiał podać tutaj.
Filip chyba puścił muzykę jakąś.
No jasne.
Nie.
<laughs> Najlepsza jest ta powaga właśnie od pani tutaj nauczycielki i to, że uczniowie kręcą cały czas sobie bekę tutaj. Jakaś dziewczyna mówi, że to pewnie kolega coś tam puszcza, to jest mocne, mocne.
Ktoś podał komuś z zewnątrz, że tu się zbierało.
Marcin Śruba z Radia Z. Wygrała pani 10 tysięcy.
Co to jest?
Hackerman.
<laughs> Kto to jest? Hackerman.
Jan Paweł II jebał małe dzieci.
No Polaczki, kurwy jebane.
Co robi Jan Paweł II z dziećmi?
<laughs> Widać, uczniowie mają naprawdę bekę na czacie. Trolują sobie.
Kalita? Obecny. Jest. Justyna?
Okej, inny szocik.
Widziałam ją, że jest. Dobra. Kornelka?
Jestem.
Dobra. Hania?
Jestem.
Jest.
I pyk! 1000 osób wbija. I się będzie działo. Tutaj lekcja, sprawdzana obecność. Nie będzie takich rzeczy. To nasz teren, nasz internet sobie myślą. Ja oczywiście tutaj nie <laughs> zachęcam do robienia takich rzeczy, ale śmieję się z całej sytuacji, z tego wszystkiego, no bo jest zabawne, nie? Jest zabawne. Trudno tutaj zaprzeczyć.
Co tutaj się dzieje?
Dzień dobry.
Co tutaj się dzieje? No to chyba lekcji nie będzie, co? Chyba lekcji nie będzie. <laughs> Młyn niezły, młyn niezły.
Nie, tu nawet nauczycielki już nie słychać ani nic, tu jest dym ostry, tu naprawdę się już... Zniszczona lekcja, totalnie.
Czekać. Słuchajcie, przechodzimy do zadania pierwszego. Pierwsze zadanie czyta Filip, a wy sobie też sprawdzajcie.
Nauczycielka prowadzi lekcję i uwaga, co się wydarzy?
Właśnie nie mam.
No Filip, no to jest ta lekcja, żebyśmy to robili. Tam trzeba, słuchajcie, wyłączyć, bo ktoś sobie robi żarty. Dobrze.
Żarty.
Zdaniem autora tekstu, uprzedzenia mają wpływ na nasze zachowanie.
Słuchajcie, tam trzeba...
Co to było?
Okej.
O Boże.
Ktoś się zbekał. Napiszcie w komentarzu, czy właśnie na waszych elekcjach też się odwalają takie rzeczy. Ja jeszcze nie miałem elekcji przez Discorda organizowanych, ale zgaduję, żeby jakbym miał, to bym miał właśnie podobne do tych tutaj.
Nie ma opcji.
Mu nie daj, nie, próbuj, Ksawery.
Ksawery głośniej, bo nic nie słyszę.
Nie mam!
Nie ma. No to proszę Mateusz. Dobra, lecimy dalej. 18. Laura jest?
No jest.
Laura?
Słuchajcie, no nie wiem, ktoś nam tam robi sobie żarty, ktoś tu chyba zaprosił kogoś.
No to-
Już żarciki.
No jasne, bo ja nie mam co robić.
Filip, Filip. Na pewno.
Jak zachowujemy się wobec ludzi, do których jesteśmy negatywnie nastawieni?
Filip.
Na cipę ich walimy.
W szóstym.
Co? Takie rzeczy się tam dzieją na tych elekcjach? Dobre, dobre.
Szósty akapit to będzie odpowiedź D.
Dobrze.
Paweł,
Familiada z nauczycielką.
Ksawery, czy to ktoś znajomy jest od ciebie?
Dobrze.
Czemu ode mnie?
Nie, no tak pytam. No to robimy 16.
Proszę mi powiedzieć, czy mnie słyszycie?
Tak.
<laughs> Modulator głosu teraz?
Zmienił głos.
Nikt się nie przyzna.
To jest właśnie to. Wpisywać się pierwsi, ale do pracy i do
Dlaczego to są w ogóle ludzie spoza klasy?
Słuchajcie,
No właśnie, wyjebcie ich!
słuchajcie mnie. Rozłączamy się
Muzykę! Wyłącz muzykę.
I proszę zrobić nowa grupę.
On sobie jeszcze zmienia pseudonim i troluje chyba.
Do innych klas nikt się nie włamuje. Nikt. To wy zapraszacie obcych ludzi.
Bolo, przestań!
Zakręć sutę!
Ogarnijcie się.
To.
<laughs> I ta jedna uczennica, która faktycznie chce się uczyć i ogarnijcie się! I ta nauczycielka tak poważna. Musimy tu robić, musimy robić. No niestety chyba nic z tego nie będzie.
Słuchajcie.
Widać, kto puszcza.
W 8 C nie ma takiego zachowania. W 8 E, w żadnej siódmej.
Nie ma.
Ja nie słyszałam nigdzie takich rzeczy i nie czytałam tego. Ja się z wami rozłączam i przekazuję wam informacje rodzicom. Do widzenia.
O, ale się wkurzyła, nie no, ale to też takie zachowanie. No czego tu się spodziewać prowadząc takie lekcje? Kurde, pewnie 99% uczniów ma wywalone na takie lekcje, na zwykłe lekcje też mają wywalone, a co dopiero tutaj, jak są na swoim terenie i mogą sobie potrolować, no to robią, no tak to niestety wygląda i raczej tak będzie wyglądało. Ja do tego nie zachęcam, ale oczywiście tak po prostu będzie pewnie, no bo zawsze znajdują się tacy uczniowie, którzy odwalają takie rzeczy.
Po prostu przemyślimy to nad inną formą.
Po co komu inna forma? Ta jest świetna. Perfekto.
Nie masz J, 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 J.
Co robił Jan Paweł II z dziećmi?
Iwonko, ty się wspaniała kobieta. Iwona, Iwona. Dzwona.
Proszę pani?
No to się możemy rozłączyć i przechodzimy na Facebooka, dobra?
Na Facebooka. No, Facebook lepszy. A najlepszy Discord jest oczywiście w opisie. Discord Zjednoczonych. Wbijajcie, wbijajcie.
Pani na Messengerze
Pa, pa.
Elo, kurwa.
Świetna lekcja.
No to teraz lecimy 20. Jaki jest tytuł utworu?
Przepraszam, czy pani, a nie 19? Robiliśmy 18 dopiero.
Ale 19 jest zamknięte.
A to mnie nie bawi, to jest słabe. Może zamknięte i że smutna muzyczka, fajne zabiegi montażowe, ale nie wyszło wam troszeczkę i nie jest śmiesznie.
No to tylko to słuchajcie, zróbmy, bo widzę, że ktoś tam bardzo się udziela, jest bardzo aktywny, ale niestety ze słów polskich zna tylko wulgaryzmy, więc ja tu wam powiem, że tu mamy Świtezianka do Strzelca, tak?
Dobrze.
Dobrze, dobrze. Fajny materiał, bardzo mi się podobał. Dobra, znalazłem drugą kompilację, więc lecimy, lecimy, oglądamy.
Ej, grupa Kucharczyka zrobiła 20-punktowy regulamin.
Nie, tępy chuju. Tłumaczyłem ci, że robili wszyscy, kurwa. Jakiś kurwa.
Szanowni Państwo,
<laughs> Nauczycielka chyba na Skype'ie tutaj z nimi rozmawia, widać ją. <laughs> A tutaj uczniowie się kłócą, ale jestem przekonany, że jakbyśmy my mieli elekcję właśnie przez kamerki czy coś, to też by to tak wyglądało, też by to tak wyglądało. Ale nauczyciele nie powinni się wkurzać, bo to jest walka z wiatrakami tak naprawdę. No, to jest wiadome, że 99% uczniów ma wywalone.
Chciałam przypomnieć, że jesteście Państwo <laughs> na mikrofonie.
Kurwa, zamknąć mordę, gramy w Lola.
Gramy w Lola.
To jest właśnie community od Lola.
Dodajcie.
Jakie bydło. Tu już nawet nauczycielki nie słychać.
Dobry.
Dzień dobry, z kim rozmawiam?
Ze mną.
Pani wpiła tu takie rzeczy od razu.
Pogrzebowy Kostrzyn, czy mogę pomóc?
Jutro spróbujemy pracować jeszcze raz. Jeżeli się to nie uda.
Będzie próba.
Tak, jadłem gówno, ale spermę piłem jednorazowo. Tylko jeden raz. I
Myślę, że się wyraziłam jasno.
Dokończy pani? Myślę, że Obrażono wielce.
Ktoś mówił o jedynce, nie wiem. Strzelankę jeszcze się włączył, tak?
Palku.
Jestem.
Okay. No to Łukasz, can you tell me what do you think the difference between present perfect continuous and present perfect?
Nauka języka angielskiego przez Discorda. To akurat nie jest najgorsze i to się da zrobić, tylko właśnie czy wbiją trolle albo będzie zabawnie, zobaczymy.
Jaka może być różnica?
Stary leży najebany na pytance.
Matko. Po co? Po co?
Co?
Więc mamy teraz taką alternatywę.
To była odpowiedź.
moi drodzy. Albo tworzymy nowy serwer i nie wpuszczamy nikogo, albo osoby, które zaprosiły tych nieproszonych gości,
Przyznają się do błędu.
spowodują, że ci goście już się więcej nie będą pojawiali.
Tak. To są dwie opcje.
Co proponujecie?
Która opcja? Pierwsza czy druga?
Ja muszę się wtrącić i powiedzieć, że Jan Paweł II jebał małe dzieci i dostaliśmy zaproszenie od Marysi. Dziękuję, do
Jeszcze wkopał Marysię jakąś, pewnie zupełnie kto inny tam podesłał tego Discorda, ale Marysię trzeba było tu wkręcić.
Minus 20!
Minus 20.
Chyba ja od Jacka Machna.
Siedzimy razem dzisiaj.
Przeszkadzanie w Discordzie, co jest?
Co dostałeś?
Minus 20. Minus 20. Dobre, dobre, dobre. Lecimy z kolejnym filmem, już ostatnim na dzisiaj.
Devil's Cry. Imię i nazwisko albo wypad.
Albo wypad.
Skry powiedział, a, jebać dysę, jebać dysę, jebać dysę, jebać dysę, jebać dysę.
Ostro. Tutaj nauczycielka Savage, totalnie Savage.
Przestań.
Puść to może niekoniecznie do mnie.
wypad.
A co?
Dorotka.
S K R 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 T.
Czuję się, jakbym dostawał donaty z trollowaniem. Właśnie, tutaj bije się top 10 sytuacja w Fortnite i tutaj taki donate. Na przykład najczęstszym jest 69 koni mechanicznych, 69 koni mechanicznych, 69 koni mechanicznych. No ryjetowanie, ryjetowanie.
Boże, nie da się czytać w takich warunkach.
<laughs> Nie da się ich tłuczyć.
Przestańcie.
Jak podpuszczę jeszcze.
To jest Niepoważne dzisiaj.
Dobrze. Nie no, niedobrze, nie zachęcam.
Jakaś paranoja.
Żeby nie było.
Jeszcze moment i jestem gotowa stworzyć dla was prywatny serwer, panowie.
Prywatny serwer to już grubo, jak jest zaraz będzie stworzony prywatny serwer, to już linia zaraz będzie przekroczona, ta linia, której nie powinno się przekraczać i pani założy swój własny serwer, będzie 5 godzin z poradnikami tworzyła najlepszy serwer na Discordzie.
Mam takie wrażenie, że ludzie mają mocne poczucie bycia anonimowym w internecie.
JD powiedział, a Korona Ferie to zajebisty content.
Ja nie wiem, bo
Nie chciałabym bardzo drastycznie was przekonywać, że tak nie jest.
Tak, to prawda.
Ale
Tak nie jest, ona wszystkich znajdzie i wszystkich pozwie.
Ale znalezienie IP i wyciągnięcie konsekwencji nie jest jakąś dramatyczną
No, to nie jest takie trudne. Konsekwencje będą grube. Grube, minus 10 punktów.
sprawą.
Prawda? A co jak ktoś ma VPN-a i zmienia sobie IP co chwilę i na przykład pokazuje,
JD powiedział, tak.
Takich rzeczy nie ma. Takie rzeczy filozofom się nie śniły, co ty w ogóle gadasz, Bartek?
Ja czuję się bezkarny, ponieważ nie jestem w Polsce XDDX.
Słuchaj, mój tata jest w policji, on wszystko namierzy, więc...
Ja chciałam powiedzieć, że nie zamierzam ja tego robić. Poproszę mojego kolegę, który jest technikiem policyjnym.
JD powiedział,
Właśnie, kolega już się zajmie tymi gagatkami.
Ale Bartek, ty mądry się zrobiłeś.
Masakra.
Tak, bo według mnie chowanie się za łaską bycia incognito w internecie to jest coś strasznie dziecinnego i nie powinno się tak robić.
JD powiedział, a, plus 1.
Ja na przykład dałem swoje imię i nazwisko od razu z góry, więc ja się nie boję.
JD powiedział, a, plus 1.
Bo ja ogólnie nic złego nie robię według mnie i po prostu staram się zintegrować z moją klasą.
Beka jakby to był <laughs> ten zawodnik, który właśnie troluje, nie? I tak opowiada właśnie, że on się tutaj nie boi, że on tutaj daje imię, nazwisko.
Bo tęsknię bardzo przez koronaferię.
Bartek, ja nie mam nic przeciwko integracji, ale teraz jest taki moment, chciałabym z wami popracować, bo ja paradoksalnie nie mam czasu takiego całkowicie wolnego.
Beka, bo ja nie Polak.
Nie, no jasne,
Mądry Bartek zrobiłeś.
Ja rozumiem, i że pani jest zbulwersowana, kiedy ci ludzie tracą pani czas, prawda, cenny. Według mnie nie powinni tak robić i...
Dobra, Bartek, czytaj już.
Ja już przeczytałem.
Czytaj tam, gościu.
Nie chcę nic mówić, ale słyszę tutaj lizodupa. Oj, takich to ja nie lubię.
Uważam.
Tak?
Maryniak z kosmosu nadaje.
JD powiedział, a, proszę pani, niech pani mnie nie hakuje, please.
<laughs> No, ja też bym był przerażony. Do poprawczaka jeszcze bym trafił, jakbym takie rzeczy robił.
JD powiedział, a, boję się.
No, trzeba przeprosić.
JD powiedział, a, pozdro YouTube emotikon szeroki uśmiech z przymrużeniem oka.
No to pozdro YouTube w takim razie, no. Zostawcie subika, bo to zupełnie nowy kanał, więc trzeba subskrybować tam na dole, wciśnijcie ten przycisk magiczny i niech zmieni się w szary i dajcie też dzwoneczek, bo to nowy kanał, warto subskrybować, tutaj będą różne materiały, nie tylko gamingowe, ale właśnie też takie na chillu. No teraz się przekonaliśmy, jaka patologia jest tak naprawdę w polskim e-learningu i że to jest wszystko jeden wielki żart. No większość uczniów najprawdopodobniej po prostu nic nie robi, a jak jakaś pani naprawdę chce coś nauczyć swoich uczniów, to pewnie są takie trolle na Discordzie i też to nie wychodzi. Napiszcie, jakie wy macie elekcje i jak to wygląda u was. A ja się już z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego. Hej, hej!
Don Casio, tu najebiemy się, rozjebiemy ten klub, żeby było nam dumno. Casio, król, myślisz inaczej, idź chuj, wyjebane na wszystkich, bo te ludzie są.